Dziękuję, panie marszałku. Panie ministrze, po wczorajszej komisji, na której były zgłoszone te poprawki dotyczące podwyższenia z trzech do pięciu złotych czy sześciu odpowiednio, ja sobie jeszcze odbyłem kilka rozmów z samorządowcami i to jest tak, że te trzy złote w niektórych przypadkach rzeczywiście wystarcza i to załatwia jakieś linie, na których policzą sobie przewoźnicy, że, że zrobią takie linie. Natomiast jest tak, że niektóre nawet za sześć złotych nie pojadą i to jest to wykluczenie najbardziej społeczne, dlatego że, że tam nie chcą jeździć przewoźnicy, bo im się nie opłaca, bo za mało pasażerów, a jednocześnie ci nie mają czym dojechać. Czy jednak by nie należało tutaj być bardziej elastycznym? Nie wiem, jak to zrobić, bo to jest kwestia znowu zróżnicowania, kiedy mogę więcej dać, a kiedy mniej, ale jest to chyba jeszcze ten moment, w którym można by było, panie ministrze, coś zrobić. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ta dopłata maksymalna trzech złotych do kilometra ma być na pokrycie deficytu, który jest generowany na liniach autobusowych. Tym zasadniczym wpływem, zasadniczym wpływem powinien być wpływ z biletów. I tutaj każdy samorząd, który tworzy linię autobusową, powinien mieć rozeznane potrzeby, dobrze zbadany rynek, no i jednak te linie prowadzić w te obszary, w których ludzie będą z tego transportu zbiorowego korzystać. Ja wiem, że nie zawsze jest tak, że biletów miesięcznych czy biletów jednorazowych zostanie sprzedanych tyle, aby ten bilans wydatków i przychodów był na zero, co najmniej na zero. Natomiast jednak w tym kierunku powinniśmy iść. No i też nie zapominajmy, że zgodnie z ustawą samorząd jest zobligowany do pokrycia co najmniej dziesięć procent tego deficytu. Także tutaj ten wysiłek samorządowy jest, nie jest duży, ale jednak jest oczekiwany do tego, aby też te linie użyteczności publicznej finansować. Byłem pytany na Sejmowej Komisji Infrastruktury, czy te środki, i to właśnie, właśnie przez część no, posłów opozycyjnych do większości rządowej, czy mamy przekonanie, że te środki, które przekazujemy, są wydatkowane w sposób celowy. Czyli faktycznie nie jest organizowany transport, a autobusy wożą powietrze. No, za to odpowiada już organizator, za to odpowiada już jednostka samorządu terytorialnego, która przez to, że musi również do tego dołożyć swoją dolę, swoją część, powinna jednak ten transport organizować w sposób maksymalnie użytkowany przez pasażerów. Tak to powinno wyglądać.
Skoro, wrócę do, do statystyki, tych linii użyteczności publicznej z roku na rok jest coraz więcej, no to sądzimy, że tak jest. Sądzimy, że nie są one tworzone po to, żeby wójt czy starosta pokazał, organizuje, a nie korzystały z tego społeczeństwa, tylko również są to linie, z których ludzie korzystają, docierając do pracy, młodzież do szkół. W wielu miejscach ten transport właśnie jest celowany pod młodzież, która jest dowożona z terenów wiejskich do ośrodków miejskich, do miast powiatowych, gdzie są szkoły ponadpodstawowe, żeby mieć ten dostęp do codziennego kursu rano i później po południu powrotnego do miejsca zamieszkania. No w taki sposób na ten transport też powinniśmy patrzeć.
Panie.